Siemanko w kolejnych pogadankach z auta. Dzisiaj na temat weźmiemy sobie cardio, a dokładniej co jest lepsze, interwały, czy może takie klasyczne cardio na małej intensywności, a jak na małej intensywności, to jaka forma tej aktywności będzie najlepsza. Zaczynając od takiego normalnego, podstawowego cardio, jakie przychodzi większości ludzi na myśl, jeżeli mówią słowo cardio, to znaczy rowerek albo bieżnia na siłowni. I to jest spoko opcja, ale no nie oszukujmy się, większość ludzi jakby miało kręcić cardio tylko na rowerku i chodząc na siłownię, nie trenując siłowo, tylko po prostu, żeby chodzić i kręcić cardio na siłowni, rzuciłoby to po 2 tygodniach. Dla ludzi, którzy trenują, jest to normalne, jest to naturalne, tak? Nie wiem, robisz trening, potem wskakujesz na cardio, no albo ludzie właśnie kupują sobie rowerki czy bieżnie do domu, no i tam kręcą cardio. No i dla ludzi, którzy chcieliby w taki sposób właśnie kręcić, no najlepszą opcją jest właśnie kupić sobie do domu taki sprzęt, no i wtedy nie muszą robić tej całej otoczki wyjścia na siłownię, no bo to też, nie oszukujmy się, ludziom się nie chce ruszyć w ogóle na siłownię, a co dopiero kręcić cardio, a jeżeli byłoby to pod ręką w domu, no to wiadomo, zawsze łatwiej po to sięgnąć, ale jeżeli nie chcemy wydawać, a chcemy zrobić dobre cardio i porządne cardio, no to ostatnio bardzo modne jest chodzenie, to znaczy nabijanie kroków w ciągu dnia. No i to nie jest takie zwykłe chodzenie, bo to nie jest spacer, nie? Chodzi o to, żeby iść szybszym tempem, nie wiem, zależy 5-6 km na godzinę, zależy jak to tam chodzi, ale iść takim tempem, żeby to tempo było dla nas wymagające. Taka forma cardio jest bardzo zdrowa, no bo ogólnie chodzenie dla człowieka jest bardzo zdrowe. No i jak dodamy do tego trochę szybsze tempo, no to te tętno będzie wyżej. Jeżeli zrobimy taką sesję 40 godziny, no to możemy naprawdę bardzo fajnie spalić tkankę tłuszczową. Tak samo ludzie na przykład zakładają sobie za cel 10 tysięcy kroków i to też jest spoko. Co prawda też nie mamy nad tym takiej kontroli. Też 10 tysięcy kroków, a 10 tysięcy kroków, no to nie można też tak porównywać jeden do jednego, bo niektórzy te kroki mogli nabić ledwo idąc takim spacerkiem, no a inni mogli to zrobić idąc szybko i wiadomo, że wtedy więcej kalorii spalili, ale ważne jest, żeby w ciągu dnia zwiększać sobie tą aktywność, postawić gdzieś dalej samochód, przejść się na spacer, wyjść z psem, cokolwiek. Ruch jest jak najbardziej pożądany. Jakie są formy cardio? Formy cardio są różne. W zasadzie każda aktywność fizyczna może być cardio. Granie w piłkę, granie w siatkówkę, granie w koszykówkę. Wszystko, co wymaga od Ciebie aktywności, możesz traktować jako forma cardio. Jeżeli nie masz czasu, a masz syna, masz kolegę i lubisz z nim porzucać do kosza, pograj z nim 1 na 1 w kosza w pół godziny. To też będzie forma cardio. Najlepiej, jeżeli już kręcisz takie normalne cardio i jest to powiedzmy w takich kontrolowanych warunkach, Trzymać tętno około 110-120, to jest takie zdrowe, minimum 30 minutek i możemy w bardzo fajny sposób właśnie zrzucać tą tkankę tłuszczową, kręcąc takie cardio parę razy w tygodniu. Na początku nie musi się rzucać na bieganie. Bieganie bardzo obciąża stawy, kolana, mięśnie. Dla osób, które są otyłe, to już w ogóle odradzam biegać, co najwyżej chodzić. Drugą formą aktywności może być na przykład trening interwałowy, to znaczy robisz sobie interwały, minuta spokojnym tempem, minuta sprintem, albo minuta biegniesz, minuta idziesz. Jest to spoko opcja, jednak ona trochę bardziej obciąża organizm. Tutaj ta regeneracja może zachodzić trochę wolniej, ale to jest na plus, bo w krótszym czasie możemy spalić więcej kalorii, więc to też zależy od tego, ile kto ma czasu. No i ogólnie polecam właśnie takie treningi interwałowe ludziom, którzy mają mało czasu, którzy chcą wejść na siłownię albo nie wiem, wyjść, pobiegać i zrobić robotę w pół godziny, w 20 minut, bo naprawdę da się zrobić dobry trening interwałowy szybko. Plus taki, że po interwałach jeszcze przez jakiś czas te kalorie nam się spalają, bo nasze ciało po takim intensywnym wysiłku potrafi jeszcze spalać kalorie praktycznie przez parę godzin, więc to też jest dobra opcja, jeżeli chodzi o cardio. Ja osobiście teraz kręcę cardio w domu, mam rowerek, odpalam Netflixa, no i pół godziny, godzinę kręcę sobie po prostu cardio, tętno 100, 110, no i tak powiedzmy w miły sposób leci mi to cardio, leci mi ten czas, ale jeżeli dopiero zaczynacie, jeżeli chcecie schudnąć, róbcie cokolwiek. Prosta rada, jeżeli jesteś otyły, masz nadwagę, nie zaczynaj od biegania, zacznij od szybkich marszów i od tego, żeby się trochę więcej ruszać. Zostaw gdzieś samochód dalej, przejdź się po parkingu, na zakupach, zrób kółko więcej po tym sklepie, cokolwiek. Ważne, żeby zacząć się ruszać. To taka krótka pogadanka o tym, bo wiele ludzi nie wie, jak ma zacząć, nie wie czemu, czy biegać, czy co ma robić, więc zacznijcie od czegokolwiek, zacznijcie od chodzenia, zacznijcie od szybszych marszów. To tyle na dzisiaj, zostaw suba, dzięki i do następnego.